Wyobraź sobie dinozaura, którego rogi wyglądały jak zbroja boga z mitów nordyckich. To nie fikcja. To Lokiceratops, nowy spektakularny rogaty dinozaur z Kanady. Lokiceratops został opisany dopiero w 2024 roku przez zespół paleontologów z USA i Danii. Jego skamieniałości odnaleziono w słynnej formacji Judith River w Albercie, w Kanadzie. Przepraszam, jeśli źle wymówiłam. Nazwa oznacza dosłownie rogata twarz Lokiego i odnosi się do jego niezwykłych zakrzywionych rogów, które wyglądały jak korona nordyckiego boga. Lokiceratops był ogromny. Miał około 6,5 metra długości i ważył ponad 5 ton. Najbardziej wyróżniała go kryza, ozdobna tarcza za głową z dwoma długimi, zakrzywionymi kolcami na bokach. To czyni go jednym z najbardziej fantastycznych ceratopsów w historii. Co ciekawe, nie miał rogu na nosie.
Na przykład ceratozaur.
Za to jego kryza i rogi tworzyły koronę z kolców. Lokiceratops żył około 78 milionów lat temu w późnej kredzie. Był roślinożercą żywiącym się paprociami i roślinami niskopiennymi. Według naukowców mógł używać swoich kolców i ozdób kryzy nie tylko do walki, ale też do pokazów godowych i rozpoznawania swojego gatunku. Najnowsze badania pokazują, że Lokiceratops należał do grupy centrozaurynów, najbardziej ozdobnych rogatych dinozaurów. Odkrycie Lokiceratopsa pokazało, że rogate dinozaury były bardziej różnorodne, niż wcześniej sądzono. Każdy gatunek miał swój unikalny zestaw rogów i ozdób, jak znak rozpoznawczy. Lokiceratops był więc nie tylko bestią z rogami, jak z legend, ale też dowodem na kreatywność natury sprzed milionów lat. Lokiceratops, rogata korona prehistorii.
Mam nowy mikrofon, więc się oczywiście z niego cieszę, ale uczę się jeszcze z niego korzystać, więc proszę o wyrozumiałość, jeśli chodzi o jakość dźwięku. Ale jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie suba i lajka. I napiszcie w komentarzach, jakiego następnego dinozaura powinnam omówić. Albo nie dinozaura. Najlepiej pterozaura.